Redaktor Konrad Piasecki z T V N dwadzieścia cztery dopuścił się skandalicznego porównania, zestawiając Józefa Piłsudskiego ze Stepanem Banderą i nazywając obu terrorystami.
Takie to były wtedy czasy. No, Piłsudski też był terrorystą, który też robił zamachy terrorystyczne na rosyjskie pociągi i nikt mu tego nie wypomina, wręcz przeciwnie, to jest jego chwała. No.
Józef Piłsudski był przywódcą, który walczył o wolność Polski, gdy nasz kraj zniknął z mapy na sto dwadzieścia trzy lata, a z każdej strony próbowano wykorzenić resztki polskości. Jego działania były skierowane przeciwko zaborcom, dążąc do odzyskania suwerenności i odbudowy państwa polskiego.
Polacy chcą niepodległości, lecz pragnęliby, aby ta niepodległość kosztowała dwa grosze i dwie krople krwi. A niepodległość jest dobrem nie tylko cennym, ale bardzo kosztownym.
Natomiast Stepan Bandera był liderem organizacji ukraińskich nacjonalistów odpowiedzialnym za ludobójstwo na ludności polskiej podczas drugiej wojny światowej, w tym za masakry na Wołyniu, gdzie zginęło około stu tysięcy Polaków. Porównywanie tych dwóch postaci jest nie tylko historycznie nieuzasadnione, ale także obraźliwe dla pamięci ofiar ukraińskich nacjonalistów. Piłsudski dążył do wyzwolenia i odbudowy państwa polskiego, podczas gdy Bandera i jego zwolennicy prowadzili brutalną kampanię etnicznej czystki przeciwko Polakom. Takie zestawienie świadczy o braku zrozumienia kontekstu historycznego i jest próbą relatywizacji zbrodni popełnionych przez ukraińskich nacjonalistów.
Naród, który nie szanuje swej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości.